Druga połowa meczu. K P M G prowadzi pięć jeden w niebieskich strojach z Welcomem. O! Ładnie przeszedł, ale nie zdążył podać.
Oj. Teraz, teraz. I nie teraz. Teraz. To można by było zrobić w przepisach, że mecz czasami powinien trwać piętnaście minut.
Szczerze, nie chciałbym się jechać na piętnaście minut.
Może tak.
Tu się mecz potrafi odwrócić w minutę, w dwie, a ty byś chciał pięć na dwa zrobić.
No już moglibyśmy iść hot doga.
Ale to chodzi ich frajdę, nie naszą.
Nie no wiem.
A też ja tu lubię patrzeć, jak grają.
Gosia mnie do fly spota ciągnie.
A co to jest?
Takie, taka, taki budynek właściwie z tymi rurami, gdzie, gdzie wiesz, z dołu wieje i lata w powietrzu.
A, lata w powietrzu.
dwieście czterdzieści złotych za dziesięć minut.
<laughs> Jak nie kochać naszych kobiet? <laughs>
Co? Co? Mówię, kurwa.
Ale to może lepsze niż squash.
Było z pięć dych za godzinę, kurwa.
Ale za godzinę to masz dziesięć minut. No.
Więc chyba zainwestuję w squasha. Boże. Lec. Możemy? Kurczę, kolej zawsze uśmiechnięty ten człowiek, on teraz.
No to dobrze, no. Po prostu może jest świadomy wszystkich umiejętności samy swoich i wszystkich, wiesz.
Nie, on ma taką, taką buzię, ma taki, taki urok, że, że biegnie i się śmieje.
A.
No, rozegrali. Ojej.
Widziałeś? Odebrało mi mowę. Ale się nikt nie zauważył i nie powiedział słowa. Wyobraź sobie tą sytuację w meczu wcześniejszym.
Kurde, bo już mam radę pedagogiczną, posiadówę.
Której?
O piętnastej dwadzieścia, pewnie.
A, to w zajęciach.
No.
A ile to takie coś trwało? cztery godziny?
No, coś koło tego będzie, bo to taka, wiesz, podsumowująca semestr i wszystko, no to ferie by się skończyły.
Ale to co, się czyta oceny, czy pani, czy panie mówią, kurwa, że...
No. Znaczy, o nie, tam jest, jest szesnaście punktów, to ci nie będę wszystkich <laughs> mówił, ale między innymi jest jakieś średnie klas, jakie są problemy,
O.
jakie nowe wyzwania, czy ktoś...
Ale to już jest w gimnazjum, czy?
W liceum.
Liceum.
A człowieku, to to normalnie jest tajemnica Rady Pedagogicznej, ja ci mogę powiedzieć w punktach ogólnie, co się mówi, ale tam nie ma prawa nic wyjść.
Nie no tak, oczywiście, ja rozumiem, że to są tajne ustalone.
A czasami się słyszy takie <laughs> rzeczy, że kurde.
A dobra, no w liceum, a ma, mieliście, nie wiem, problemy z dziećmi, które piły browar, albo narkotyki, albo coś, czy to nie istnieje w tym momencie?
To znaczy powiem tak, no jeżeli chodzi o liceum, to <clears throat> narkotyki się zdarzają, ale to są sporadyczne rzeczy, bardzo sporadyczne rzeczy.
No dobra, ale czy że to są naćpani na lekcjach, czy że gdzieś na imprezie?
Nie, nie, że ktoś ma jakiś problem na przykład, tak, że dojdzie do szkoły. No bo no, do szkoły, znaczy ja <clears throat> uczyłem, uczyłem w różnych szkołach. No to w niektórych szkołach były problemy, że jest faktycznie problem, tak?
Aha.
<clears throat> Natomiast dłużej <clears throat> teraz są problemy z anoreksją, z bulimią.
Tak, słyszałem, że to też to niesamowite.
No, tego typu rzeczy.
Ty, no jak Gosia mi powiedziała, że, że jak tam zadzwoniła i tam jest kole, kolejka do, do wakacji, to mówię, ja pierdolę.
No.
Ile ludzi na normalnie dzieciaków, wiesz, sekundę.
Wiesz co, jak staje pani pedagog, <laughs> to już masz godzinę z głowy. <laughs>
Niesamowite.
A to wie, bo to każdy jest sprawozdanie zespołu, sukcesy, problemy, co trzeba pozmieniać ewentualnie, wiesz.
No tak, wiem, no to pierdolety.
Właśnie nawet niekoniecznie, bo nawet interesujące to jest.
A powiedz mi, a ty, a ty coś będziesz mówił, czy tylko, że tak powiem, też będziesz miał średnią, czy tam, nie wiem.
To znaczy, wiesz co? Czy ja coś tam mówię? Ja to z reguły coś mówię, bo się zawsze coś tam odzywam. <laughs> No to zadaję pytania, które mnie też interesuje. Natomiast <coughs> sporadycznie tam mam jakieś tam dwie trzy minuty sprawozdania i koniec, nie?
O, to jesteś lubiany przez resztę.
A tak, bo jak tak krótko mówię, to jasne, że tak.
<laughs>
No, no także wiesz.
Jak na otwarciach albo zamknięciach, jak już się trafi, jak się trafi jakiś matoł, który nie rozumie, że wszyscy chcą jechać do domu i zacznie podziękowania dla prezydenta i jej zastępcy, i zastępcy kierownika, i ministra sportu, egzekutywy.
Nie, teraz, teraz już <coughs> muszę powiedzieć, że teraz uczę w szkole, gdzie rada pedagogiczna jest bardzo sprawnie przeprowadzana.
To, to
Naprawdę nie ma przestojów, jest luzik.
no mojego...
Ale wcześniej jak uczyłem w innym, to powiem ci, że rady trwały po siedem osiem godzin.
To zależy od ludzi, no jak masz normalnych ludzi, którzy chcą to odpyknąć i iść do domu, do, do, dzie do dzieci.
<laughs> Od dyrektora dużo zależy, bo jak dyrektor lubi, kurczę, sobie pogaduchę robi.
Jak, jak jest dyrektor, który jest normalny i wie, że kurwa i, i, i inaczej. To on wie to wszystko, co, co oni mu powiedzą, to on to powinien wiedzieć, tak? Jako dy, jak dyrektor wie, o co chodzi w szkole, tak?
Oj, dobrze, dobrze. Mocniej, mocniej, mocniej. Jestem miło. No i ten. I... I co my tu mamy? A jak jest jakiś dyrektor samotny, biały jeździec, że tak powiem, do domu mu się nie śpieszy, to wtedy będzie wiesz.
<clears throat> Nie, w dużej mierze to też zależy od tego, czy dyrektor jest taką osobą, która rozkminia każdy problem na radzie, czy problemy załatwia wcześniej, a na radzie już jest tylko tylko sprawozdania.
No właśnie, czyli, czyli czy jest dobrym dyrektorem, no taka, nie, taka prawda, tak?
No. Wiesz, na radzie ci już daję tylko informację, że był problem rozwiązany na przykład, nie?
A powiedz, a jak kółko szachowe?
A rozwija się w porządku.
Ale powiedz mi, czy są nowi ludzie, czy znają...
No jest, no jest jakaś tam grupa dwunastu piętnastu osób w miarę stała.
No dobra, a powiedz mi, ale jakiś się robi w sensie takim, że zależy ci na tym, żeby ich było więcej, czy, czy raczej ci, co są, a żeby się rozwijali, czy, czy jak to jest?
Znaczy nie, znaczy ja lubię popularyzować ten sport, bardzo nawet.
Mhm.
Natomiast bardziej mi zależy na tym, żeby ci, którzy są, rozwijali się.
Niż koniecznie nowi.
Natomiast jeżeli chodzi o nowych, to jestem zainteresowany, oj, oj, oj. Jestem zainteresowany nowymi, tak? Ale wiesz, na przykład nowi przychodzą, którzy kompletnie nic nie potrafią, nie?
Mhm.
I no ja z nimi mam problem, no jak ich nauczyć, no. Tak naprawdę to mówię, słuchajcie, żeby was nauczyć gry w szachy, no to nowi, to to samych ruchów to was może nauczyć każdy, nawet komputer, nie? <clears throat> Natomiast
Czegokolwiek.
gry, myślenia i tak dalej, no to już faktycznie, no musi być ktoś, kto potrafi to zrobić, tak?
No, z drugiej strony, wiesz, jak ktoś bierzesz takiego totalnie nowego, to też widać szybsze, często, no chyba, że jest jakiś
Ale nie, wiesz, no to już nie liceum, wiesz, w liceum to jest sytuacja taka, że nawet jak ktoś ma potencjał, mam takiego chłopaka, który ma duży potencjał, sam się nauczył przecież go, nie wiem, dwa trzy tygodnie i super, no i nieźle gra, to powiem. Ale to wiesz, to nie oszukujmy się, z takich ludzi to już tam zawodowców nie będzie, nie?
No ale no wiadomo, że nie będzie, wiesz, olimpijczykiem, jak to mówią, ale... Ale przyje- dla przyjemności może to robić.
Mhm.
I dla nawet ćwiczenia głowy.
A nie, no jasne, to umiejętności, no na tym to też polega, tak? Strategiczne myślenie. <clears throat>
Ten, normalnie by stał na murach, to by strzelił bramkę, tak? Nie, nie kiwał. No, słusznie pan prawi.
Mm. Jak mówił trener Wójcik, lachy w górę i zapierdala.
A teraz jeszcze mam takiego dyrektora, który normalnie jest tak totalnie rozwojowy, że sam zadbał o sprzęt, załatwił. Kurczę, powiem ci szczerze, że zdziwiony jestem. Tak bardzo pozytywnie, nie?
No słuchaj, dla niego to jest moim zdaniem, to wiesz, teraz po pierwsze się walczy o ucznia, bo za ucznia dostajesz kasę, tak? I jak on ma się czym pochwalić, to...
<clears throat> Ale ja mówię o, o czymś tak... <coughs> o takim zaangażowaniu, takiej otwartości, wiesz.
Zwłaszcza, że, zwłaszcza, że rzadko, to nie jest częste, że znaleźć gościa, który może uczyć, nie dość, że uczy ci w szkole, to jeszcze może ci zrobić no bardzo nietypowe, że tak powiem, kółko szachowe, tak?
A jeszcze zgłosił się koleś, który tam w miejscowości obok jest pasjonatem brydża, były emerytowany nauczyciel i mówi, że za darmo może przeprowadzić takie zajęcia brydżowe.
Brydżowe.
I właśnie po feriach będę dawał ogłoszenie w szkole, <coughs> czy są chętni.
No nie wiem, czy młodzież się jeszcze gra w brydża.
No powiem ci szczerze, że
Nasze pokolenie, znaczy pokolenie właściwie naszych rodziców, to było to pokolenie brydżowe maksymalne, a teraz to już chyba mało kto.
no wbrew pozorom w brydża grają setki tysięcy ludzi.
Tak?
No. No to jest fantastyczna gra, no.
Mocny? Ja nie umiem, nie, nie umiem, nigdy nie umiałem grać w brydża, za bardzo mój ojciec grał bardzo dobrze.
Oddali mi czwóreczkę.
Panowie, out z linii, proszę dla białych.
Czwórkę mi oddali. Powinni też oddać już, albo może, może kluczyk w być.
Nie, teraz już musiałem zareagować.
<coughs> No tu jest. Ja w brydża potrafię grać, ale ja to mogę powiedzieć. Ja się śmieję, że jako dziadek, <laughs> czyli przekładam karty.
No da. No.
No wiesz, w rodzinie nikt nie grał, wśród znajomych też.
A u nas i moja mama grała, znaczy bardziej to, bo brakowało czwartego, więc się nauczyła, bo ten tata grał i było tak, że przychodzi.
No to z dziadkiem się gra. Jeszcze, no.
Ja wiem, ale automatycznie w czwórkę, tak, tam jeszcze więcej.
Nie o to chodzi.
Ale minimum czwórkę. No i było tak, że właśnie mój tata i brat.
No. Aj, aj, aj.
I raz tam w miesiącu za komuny jeszcze ciężkie się spotykali, jakiś przy okazji jakieś było winko, czy tam wtedy raczej pewnie flaszka jeszcze. Jeszcze mistrzowi drwal, Jezu. Ale nie ustawiał. Możesz zatrzymać, ale nie powinieneś ustawiać na linii, bo przy...
Tak?
Tak, no bo on to wykorzystał dzięki.
Dzięki tobie, tak?
Dobra.
No, odniósł z tego korzyść. Tego sędziowie w ogóle na wyższym poziomie w ogóle się nie powinno nawet dotykać teoretycznie, no ale oczywiście jak gdzieś leci daleko, no to łapiesz, ale tak, żeby była za linią, tak? Żeby nie była gotowa do grania. Bo w tym momencie miałbyś asystę.
Tak ta bardziej, tak szczerze mówiąc, to bardziej przyłożenie. <laughs>
Oj, nie.
siedem jeden.
Nie, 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 nie. Pozdrawiam. Wracając do lewego, to ja powiem, że jestem szczęśliwy, że doczekałem czasu, że kurwa, Polak jest po, po, po trzydziestu latach podsłuchy, że Polak jest jednym z pięciu najlepszych piłkarzy świata.
Na świecie.
Tak. Można się kłócić, czy jest gorszy, czy lepszy od Messiego, czy nie, tak?
<laughs> Nie, to w ogóle. <laughs> Kurczę, no.
Co? Nie no, Messi i Ronaldo, trzeba przyznać, są na takim poziomie, że...
Znaczy ja zakładam, że kiedyś za komuny mieliśmy takich światowych piłkarzy, tylko że oni po prostu nie wyjeżdżali za granicę, nie?
No tak, tylko że wiesz, oni też nie byli, oni to trochę byli właśnie tak jak ten system na minimalizm, tak naprawdę jedynie Boniek tak cośkolwiek gdzieś osiągnął.
Ale nie, ja mówię jeszcze wcześniejsze pokolenia, to byli naprawdę zajebiści ludzie, nie?
No okej, no taki Lato, kurwa, jakby grał, to by grał, wiesz, no to byłby, to by grał w Realu Madryt, no, spokojnie, a tak jak teraz to przejął.
Którzy <coughs> umownie, grali za free niemalże, nie? A dzisiaj
Nie no tak, nie no, nie, nie, no to też wiesz, do, do swoich czasów to wiadomo, że mieli wszystko co chcieli, kurwa, z tym, że to był duży świat, a nie, gdzie reszta nie miała nic. Ale jak oni by się dwadzieścia lat później urodzili, to dzisiaj by zarabiali po piętnaście milionów euro, no piętnaście nie, ale taki Lato to dychę, dychę swobodnie, bo Lato by grał spokojnie w jakimś Bayernie razem z Lewandowskim.
milion euro. <laughs> No albo z pięć.
Ty, to on był królem strzelców, kurwa, tak? Królem strzelców mundialu.
Mistrzostw świata, no.
I jak ten y, James został królem strzelców, od razu kupił go Real za sześćdziesiąt milionów, tak? No i to jest takie przełożenie, tak?
Wtedy niestety nie było dla nich niestety takich kontraktów, nie?
No, no tak, tak.
Ja miałem, znaczy miałem to szczęście, że pamiętam osiemdziesiąty drugi rok, mecz Polska-Belgia,
Ja też. No, trzy zero. <laughs>
który był, uważam, że jednym z lepszych meczów Polaków tam, znaczy w ogóle chyba nie wiem, czy nie najlepszy w historii, można powiedzieć. To, co zrobił Boniek już lato, to jest po prostu marzenie.
Tylko niestety zero dwa z Włochami, nie? Ale brama ładna. No ale niestety trafił się taki Tomaszewski, co rzucił klątwę ku twojego <laughs> macistwa.
No nie wiem, klątwa, to był, wiesz, to było niestety, to był realizm, koniec socjalizmu, koniec kasy zakładów pracy, tak, górników, hutników, przecież kurwa kiedyś widzę, za komuny było Zagłębie, trzy Zagłębia, pięć górników i trzech, trzech hutników.
Realizm.
O.
Koniec.